Cześć, w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam premiery gier 2022 na miesiąc luty. Zapraszam do oglądania. THE WAYLANDERS. Akcja toczy się na północ Hiszpanii, w dwóch okresach historycznych. Pierwszych z nich tereny te znajdują się pod kontrolą plemion celtyckich, a drugie ukazują tę ziemię w późnym średniowieczu, kiedy to pogańskie wierzenia i kultura zostały zastąpione przez chrześcijaństwo. Świat gry łączy prawdę historyczną z fantastycznymi elementami zaczerpniętymi z wierzeń ludzi, którzy żyli w tamtych czasach. Walka toczona jest w czasie rzeczywistym, z opcją aktywnej pauzy, pozwalającą w każdym momencie zatrzymać akcję i w spokoju wydać rozkazy podwładnym. Gra oferuje 6 podstawowych klas, z których każda wprowadza do drużyny dwie formacje, więc nasza drużyna może dysponować w sumie 12 sposobami ustawień podczas walk. OlliOlli World. W grze wcielamy się w rolę skatera przemierzającego krainę zwaną Randland. Miejsce to określane jako deskorolkowa utopia. Jest pełna rozmaitych tras skaterskich oraz wyzwań. Akcję obserwujemy od boku, w perspektywie 2D. Nasz bohater automatycznie porusza się na swojej deskorolce i nie może wyhamować ani zawrócić. Na naszej drodze nieustannie stają przeszkody, przepaści i bariery, których musimy unikać lub je omijać. Podczas jazdy możemy wykonywać rozmaite sztuczki i łączyć je w kombosy, podbijając nasz licznik punktów. Mamy okazję skakać na rampach, ślizgać się po wąskich belkach, a nawet jeździć po ścianach. Etapy zawierają kilka dostępnych ścieżek, zapewniają swobodę wyboru podczas rozgrywki. Celem gracza jest pokonywanie poziomów i bicie rekordów punktowych. Lost Ark jest to sieciowa gra RPG akcji free to play, a także w grze znalazła się pełnoprawna kampania zawierająca rozbudowane misje, interaktywne dialogi z postaciami niezależnymi oraz przerywniki filmowe. Fabuła została osadzona w epickim świecie fantasy. Rozpoczynając zabawę, wybieramy jedną z 18 dostępnych klas postaci. Ponadto gracze mogą modyfikować umiejętności swoich bohaterów i dopasować je do własnego stylu walki. Oprócz tradycyjnej eksterminacji hord podrzędnych przeciwników występują tu również wieloetapowe walki z potężnymi bossami. W świecie znajdują się miasta, w których wchodzimy w społeczne interakcje z innymi graczmi. Możemy również zbierać surowce, np. ścinając drzewa czy bawiąc się w górnika. Interesującą opcją jest morska eksploracja, dzięki której odkrywamy nowe lokacje i zadania. The King of Fighters 15. Gracze wcielają się w zawodników toczących pojedynki na arenie, z których każdy walczy w odmienny sposób i dysponuje innymi zestawami ciosów. Każdy z nich dysponuje odmiennym stylem walki, a kluczem do sukcesu jest tutaj łączenie ataków widowiskowej kombinacji indywidualnie dla każdego wojownika, unikanie wrogich ciosów oraz wyprowadzenie błyskawicznych kontr. Obsada składa się w sumie z 39 postaci. Oprócz trybu dla pojedynczego gracza, gra oferuje moduł multiplayer. Total War Warhammer 3.
Jest to gra strategiczna prowadzona na dwóch płaszczyznach, w których dowodzimy całym stronnictwem, przemieszczając armię, dbając o gospodarkę i rozwijając technologię. Gdy jednak przystępujemy do bitw, starć z udziałem tysięcy jednostek rozgrywają się w czasie rzeczywistym. Akcja rozgrywa się wokół Królestwa Chaos, którego pilują cztery niszczycielskie potęgi. Twardy lud północy po raz kolejny musi stawić czoła mrocznym armiom pragnącym pochłonąć stary świat. Aby powstrzymać tę falę, Królowa Zimy musi wejść ze swoimi legionami w głąb Królestwa Chaosu. Lecz wejście strzegą je dwa ludy, surowi wojownicy z Kislewa oraz rozległe cesarstwo Wielkiego Kataju.
Do następnego odcinka, pozdrawiam, cześć.